Hej, hej, witam was serdecznie, tu elizabethiron. No i co? Witam was na nowym mikrofonie, <laughs> którego mogliście zobaczyć na unboxingu. Myślę, że w końcu go dobrze ustawiłam. Aha, nareszcie. Prawie po 2 dniach męczenia się z nim, no ale to też mały szczegół.
Our heroes all right, I think. Chicken.
Tak, w poprzednim odcinku uratowaliśmy wnuka babci
An old warrior, the guild master.
i kupców uratowaliśmy z obozu bandytów. W odcinku chyba najprawdopodobniej zrobimy sobie główną. Tak, pójdziemy na tego białego wilka, co tam grasuje gdzieś. No tak. Zobaczmy sobie, co możemy sobie dodać do umiejętności. Do odporności tym razem. Tak, i teraz może ewentualnie... O Jezu. Do siły. Do siły i dajmy sobie do prędkości i do precyzji. Tak. Dobrze, chodźmy, teleportujmy się tam do Lasy Wiedźmy to były... Tak, lasy. Najbliżej mamy. Jeszcze coś ktoś... Bandyci się nam pokazali. O, jaki przykokszony ten bandyta. No, i to porządnie.
He's there.
Tak, oni przykoksili, my też przykoksiliśmy przed chwilą. No, to już nie są ci bandyci z Wielkiego Lasu, czy skądś, że jeden hit i leżą. No.
To meet Skoll himself.
No.
Really?
Twardzi są. A poza tym widać, że są tacy koksiarze jacyś. <laughs> No, świat się rozwija razem z nami. Dobrze, chodźmy sobie dalej ten.
No, jesteśmy w tym miejscu, gdzie uratowaliśmy archeologa. A wy czego pilnujecie? Aha, ktoś leci.
Please come and help my wife. She's trapped by a Balverine. Quick! She's just down here. Follow me!
No ciekawe. To będzie mały spoiler. A to będzie mała zasadzka.
Over here!
<laughs>
Quick!
No i gdzie ta żona?
Forgive me, please.
No właśnie.
Prepare to meet Skorm himself.
<gasps> Od tylca też mnie chcieli? A! Ale mamy tych strażników ze sobą.
Me, Sasha.
No, twardzi są, kurde, nasz młot już im nic nie robi za bardzo.
Enemy over there. See another day.
Masakra. Nie ma tak łatwo. Zawsze koksiarz. Jeszcze? Gdzie nas po pleckach ładnie? Lub nieładnie. O, skrzyneczka.
Forgive me, please.
Jak ucieka. <laughs> Wie, co go czeka. O, mamy dalszą część z kolczugi stroju. Dłonie. Atrakcyjności nam dodaje, no ale trudno.
They blackmailed me into tricking you.
Gdzie uciekasz?
There was nothing I could do.
Co to za...
But thanks for giving me the benefit of the doubt. Here, have this for your generosity.
O, akurat, żeśmy stracili przez to tą fiolkę. Coś w tą stronę było? Nie, właśnie, że zrobiliśmy sobie kółeczko <laughs> wokół tych głazów. A my musimy się udać do góry. No tak, świątynia Awo.
Tam przy tej świątyni jest fajny mieczyk. On jest gdzieś, tak, jest to u góry. O, tutaj każdy chce go wyciągnąć.
Chicken chaser.
Do niego wrócimy, jak już będziemy mieli maksymalny poziom siły. Siły, odporności i chyba budowy ciała. Musi być na maksa, to wtedy jest taka możliwość wyciągnięcia go. A jak na razie podążajmy za misją główną obecnie. Tofu? Więcej tofu. Tutaj takie mroczne te lasy są. W tamtą stronę się chyba idzie do areny już. Co pan ma na sprzedaż?
I'm pleased to serve you.
Co tu miał? Ma żywność. O, ma szarlotki. Nie, dobrze, nie będziemy wykorzystywać
We
tego glitcha. Zwiększenie mocy płomienia.
worship.
I tak potem dodamy sobie do naszego młota jedną tą, to nie umiejętność, no to ten kamyczek. Biały wilkołak, zabij wilkołaka spod bramy Sękowej Polany. Aha, mamy wykonać misję na golasa. <laughs> O Boże. Goło i wesoło. No prawie goło. Głodny. Wilkołak. No. Co chwilę się te wilkołaki będą pojawiać. O. Musiał swoje 3 grosze dodać. Po pleckach? Cieka. A tych biednych mieszkańców nie chcesz? Nie jesteś głodny? Nie chcesz ich zjeść?
No cicho być tam. Jejku. Jednak jesteśmy jeszcze wolni. Jeszcze? Aha, teraz leci do nich. Zainteresował się darmowym mięskiem. Jeszcze. Leci. No co tam? <laughs> Nie jest nami zainteresowany. <gasps> Nie, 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 nie.
Steady.
Nie.
Hey.
To nie było specjalnie. No chodź tu.
Easy there. Ah! Easy there.
No. No wszystkie wilkołaczki.
Right. I guess it's safe to let you in now. But hurry up! There could be more of them out there.
Nie wiem, ja bym go nie wpuściła, takiego gola, prawie golasa. <laughs> Z wielkim toporem. <laughs>
Bloody Balverines! In all my years as chief, I've never seen anything like it. We might have had a chance, but these damn things follow a white Balverine.
O, biały już leci.
It comes into our village and kills whoever it wants. I can hear something now. It must be attacking the warehouses at the bottom of that hill.
No, biały wilczek. No tu jesteś. O, ja cię kręcę. Wow. Ale ty masz zabójcze ciosy. O, jaki ty bezbronny, biedny. Au, au. Broniące się mięsko nie jest dobrą.
That thing's skin is too tough, even for you. We had a great hunter in Knothole Glade once. He died fighting the last white Balverine. His wife still lives in one of the houses up at the top of the hill.
Podejrzany.
If anyone knows how to hurt that bloody thing, it'll be her.
Wow!
No, nie możemy nic zrobić temu białemu wilkowi, bo jednak jest za silny, za silną skórę ma, za twardą wręcz. Dobrze, gdzie była ta jego żona? Ta żona tego. <laughs> I spoiler ci. Nie słyszeliście. Wilczku, biały. Tak.
Daj mu spokój, niech ucieknie sobie. I hops.
The damn thing was just waiting for you. How could it know where we were going?
He was here again, wasn't he? I didn't want to hurt him, but this time he's gone too far.
To moja wina!
What the blazes are you talking about?
The White Balverine. It's my husband. Or it was, once. He was bitten by the Balverine he killed, and slowly he turned into the creature he hunted for so long. For a while he could control himself, but anything that was left of my husband is dead now.
Coś atakuje.
That's the town horn. It must be attacking again.
My husband used silver weapons to hunt the last white Balverine. Please take this. End his pain.
No, dostaliśmy ten kamyczek, no. Zwiększenie mocy srebra.
Wonderful.
Jedynie tylko w taki sposób możemy właśnie zabić moc srebra.
Oh, yes.
No, jedynie... A czekaj, gdzie on? Na dole jest gdzieś. Już leci. Do nas czy do mieszkańców? Halo? Fajne przywitanie. <laughs> Po jednym sobie dajemy?
That Balverine will think twice before attacking us again. We've got it on the run! We can hurt it! We can kill it! Folks say it lives by Witchwood Lake. Come back with its pelt and I'll reward you.
No, musimy się wrócić tam. Poprzedniej, on jest właśnie w poprzedniej lokacji, ten biały wilk. Wilkor. Mhm. Pić mu się zachciało, tyle się najadł. No, do bandytów się dobrał. Smaczni byli najwyraźniej.
No hej, wilczek. Aleś ty nerwowy. No, on by przyzywał te zwykłe. <laughs> Tamten się zbiesi. A dobre to. Znowu się zwiesił. Magiczne moce. Ja się kręcę, ile was jest. Dobrze, wilczki, uspokójcie się. Oj. Okej, mamy. Chyba białego wilka. Wilkołaka, jakiego wilka? Tak, to jest wilk. To są wilki chodzące na dwóch łapach. No co tam? Ała. Boże, jakie wy uparciuchy jesteście. Napadnijcie sobie kogo innego. Jeszcze chyba 3 zostało ich. O Boże. No, jeszcze jeden. No chodź. Moja kolej. Okej, mamy wszystko. Jeszcze złowię sobie, co tu jest ciekawego. Może coś akurat ciekawego. No, jak zwykle. No chodź, skarbie, albo jakąś rybko, albo cokolwiek tu jest. No już prawie. No, chodź.
Chyba to nie pora dla nas na łowienie. <laughs> Dobra, zostawmy to. Dobrze, nieważne. Nie wróćmy sobie, zakończmy sobie misję. Będziemy mogli się normalnie ubrać. Tak w swoich majtach gonić jak głupi. No ale czego się nie robi dla sławy. No co tam, wodzu?
So, you're back, and in one piece. We heard the howling and feared the worst, but it looks like you triumphed over the beast. A hero of your stature deserves the glory of fighting in the arena. Your nomination should be waiting for you when you return to the guild. Oh, and speaking of the guild, they sent this letter for you from your sister.
No, dostaliśmy jakiś list Teresy. I książkę Ruth.
I hope it's good news.
Dobrze, wykonaliśmy sobie zadanie na tego białego wilka. W postaci sławy punktów i dodatków 285. O.
Check the guild for more quests.
Dobrze, wrócimy sobie do gildii, odebrać zadanie na ten... No, na arenę w końcu. Rozmawiamy sobie jeszcze z naszym mistrzem.
Take the arena quest card.
Dobra, spoko. Dalej jest ten masakra kupców, której raczej nie mam zamiaru robić. Jakie wyzwania tam były? Nie, na golasa nie będziemy tego <laughs> robić. Dobrze, arena. <laughs>
We want to hear something good.
Dobrze, dajmy sobie ten litościwy bohater. Właściwie bez doraśnięcia nie bardzo i bez ochrony. No, sio. Ale się cieszę.
Dobrze, sprawdzę sobie, czy mogę coś, jakieś umiejętność dodać sobie. Nie bardzo. Tak, przebiegłość, nie chcę tego. No nic, no, zakończymy sobie tu odcinek. W następnym odcinku pójdziemy walczyć na arenie w końcu. I zobaczymy, co tam nas czeka. A będą następne wybory moralne. No nic, dzięki za oglądanie. Proszę o subskrypcję, jeśli wam się podobało. Lajkujcie, komentujcie. No i co, słyszymy się w następnym odcinku z Fable Zapomniane Opowieści.
Lovely.
Cześć!